Już we mnie walą, ja nie mam żadnej broni nawet. 200 pingu, trochę ping się zmniejszył, brawo, Jezu. Ciekawe, zdążę czy nie, jak mówicie? <laughs> Kurde, zdążę czy nie, wali do mnie. Nie mam nic. Dawaj, dawaj, dawaj. Łocie panie, jest. Żeby tylko teraz coś wypadło. Broń. Ale wolno to podnosi, ja pierdzielę, dawaj skrzyna. O kurde, jak ja... Dobra, przeładuję sobie spokojnie. Pa, pa, cały składzior poszedł. On jest tu gdzieś pewnie ten ostatni. Mówiłem? Patrzcie, patrzcie, jak to się robi. Gdzie jest tamten? Dobra, przeładuj. Ja pierdzielę, co za wariat. Headshot? Pa, pa, pa. Łoci, panie, ale ich niższe. Ile już mam? I love is alive. Du, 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 du. The summer begin. Du, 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 du. Dobra. Idealnie mam teraz. Nie, no nie będziemy kampić. Przecież nie będziemy kampić, nie? Dawaj tu. Lecimy na jakąś wojenkę, lecimy. Bo gdzie oni mogą tu być? Tutaj fajnie mnie... Tutaj do mnie fajnie przyszli przywitać się moi sąsiedzi oczywiście. 50-50 bez dobierania, ta. <laughs> Masakra. O, jest tutaj, dobra. Na 293 jest gdzieś koleżka. Ale jeszcze go tu nie widzę. Dobra, dojeżdżam go. Ich pewnie, ich. Dojeżdżam ich. A, jest na pewno, dobra. Walą sobie w boty spokojnie, mówią, ty pewnie Ajgowskiego tu nie ma, to sobie będziemy napierdalać w boty. A, to był ten, tego, kurde, nie w tego, o, tego chciałem. Dobra. Powalony. Dobra, powalony. Dobra, powalony.
O! O, tu może być ciężko już. Tu może być ciężko. Ale jadę, co? O nie, nie przeładowałem. Dobra. Yeah! O ja pierdzielę, ale mecz. I love is alive. Tu, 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 tu. Somewhere begin. Tu, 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 tu. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek oczywiście, żeby być na bieżąco i obserwacja na Twitchu i w ogóle na TikToku i wszędzie. I w każdym zakątku normalnie internetu, ja pierdzielę. The Polish Ninja, The Polish Ninja Gamer, The Polish Ninja Gaming, <laughs> kurde, 14 fragów, stary, to jest takie easy, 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 nie? Easy peasy, lemon squeezy, na 70 znowu są moje orzełki jakieś. Moje kurczoki są na 70. I o, gdzieś tutaj się walą. Walą się na 82. Dobra. Dobra, jest powalony. O. Dawaj. I love is alive. Tu, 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 tu. <laughs> Kurde. Easy, easy peasy, lemon squeezy. Jak ktoś chce, to dodawajcie od razu do znajomych. Subskrybujcie oczywiście kanał, bo niedługo będą wyniki konkursiku na 10 tysięcy fydolcy. Na 10 tysiaków fydolcy. No i będzie fajnie. Będzie fajno. I love is the light. Tu, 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 tu. Dobra, lecę już do strefy. Dobra, przeładowane, to nie jest przeładowane do końca. I to. No cztery ekipy pewnie zostały, nie? To jeszcze. Ty patrz od razu, wiesz co, orientuj, gdzie jest czerwona kropka, bo tam kurczoki są. Zobaczymy, czy te kurczoki dalej tak samo działają, jak te przed sekundą. Nie no, idę, szukam ich, bo oni się będą kitrać teraz, bo wiedzą, że poluję. <laughs> Wiedzą, że na nich poluję, ty. Kodzik w sklepie ajgowski, kodzik w sklepie ajgowski, kodzik w sklepie niebieski kwiaty kolce, niebieski kwiaty kolce, niebieski kwiaty kolce. Jaki to był kolor? Czerwony? Nie, nie, chyba niebieski. Dobra, lecimy tu.
Na daleko to będzie lepsze. O, jest. Kurczoki się świecą. Patrzcie, jakiś chyba lag. 170. Lecymy, lecymy na 190. No i gdzie tu są kurczoczki? Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Daleko są, 165, dobra. 165. Kurczok. O, teraz trzeba uważać, bo to jest buba. Dobra, jest powalony. O, ten dobry jest, pa. To się wytnie. To się kameruje. Prawda jest taka, że mnie tak zlagowało, że widzieliście, że mogłem tutaj, chciałem go z pompy, a on, nie wiem, jakoś mnie przestrzelił, że ja myślałem, że jestem już na górze, a się okazało, że jestem na dole, tak więc niech się nie podnieca frajer. Tak więc podsumowując solo na składy, mamy tam chyba 18-20 kili było, tak więc nie jest źle. I piąte miejsce. Kurciurki, ziemniurki. Nie, dobrze było, nawet było dobrze, no ale kurde, tamten był powalony. Mówię ci, że gdyby mi to nie zlagowało, że myślałem, że już jestem na piętrze, to bym go jeszcze tam... A jeszcze jednego kurczoka bym miał. <laughs> Dobry, dobry meczek taki, to był w ogóle pierwszy dzisiaj meczek taki rozgrzewkowy. Tak więc na dzisiaj sobie na pewno już kończymy, bo tragedia jest po prostu z moim internetem. Oczywiście subskrypcja, kodzik, wszystko musi być wpisane, wszystko na swoim miejscu. Widzimy się w następnym odcineczku. Żółwik, piona, siemaneczko i do następnego.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.